Ej yo!
Cruise shit. Oh, and I ain't satisfied being on that top five list. I ain't satisfied until I'm on that all time list. Till everything I spit is all timeless.
Pewnie mnie teraz widzisz i mówisz Dead Chain, a jego nawet nie widać. A teraz to w ogóle znika mi w ręce. To teraz już dobra, szybko zaczynamy od tematu tygodnia. Najpierw zaczniemy od tematu sportowego, a potem poruszymy temat ogólnoświatowy. Temat sportowy, czyli walka Floyda Mayweathera z Mannym Pacquiao. Floyd kontra Manny, Mayweather kontra Pacquiao, Manny kontra Manny. Hashtag Maypa, hashtag T M T, hashtag T B E, hashtag best fight ever. Walka wszechczasów, tak. Zanim o samej walce, może powiem, jak to się stało, że w ogóle obejrzałem to starcie i dlaczego. Nie to samo? Mnie nie pytajcie, ja nie wiem. Powód numer jeden to Michał Chudecki. Michał Chudecki to bokser z Poznania, którego pierwszy raz ujrzałem w tym roku na gali Seaside Boxing Show pięć. Okazało się jednak wczoraj po uruchomieniu archiw mojego wkrótce na nowo żyjącego laptopa, że ten pierwszy raz był dwa lata wcześniej w gali boksu zawodowego nad morzem. Bądź nie, może był to brat, nie wiem. Michał pokonał tam po dwunastu rundach świetnego starcia z Dominikańczykiem Felixem Lorą w starciu moim zdaniem godnym main eventu i nie tylko mnie. Z Michałem miałem okazję zrobić sobie zdjęcie, ale wam go nie pokażę, bo wyglądałem tam jak Adolf dwa tysiące dwanaście i dwa tysiące dwanaście. Oprócz zdjęcia ja, Michał, mój kuzyn podążaliśmy przez promenadę z jego sztabem i to nie tak, że, to nie tak, że z tyłu za setką ludzi, lecz u boku samego Chudego. Jak? Dlaczego? Co? What, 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 what? Akurat jeden z trenerów Michała przebywał aktualnie na wakacjach i trenował jednego z trzech najlepszych bokserów na świecie, Oscar. Więc dlatego mieliśmy takie przywileje. Więc dalej lecimy, wyprzedzamy czas. Mamy dobry czas? Mamy dobry czas. Kolejny raz Michał zawalczył na gali Polsat Boxing Night w Krakowie, był to listopad. Ja tą, ja oglądałem tą galę, mimo iż nie jestem fanem boksu. Tak, było to pay-per-view, tak, było to w telewizji. Dziękuję ci, tato, za kupno tej transmisji i pozdrawiam. Chudy podjął tam Michała Syrowatkę niedługo przed historycznym starciem dla Polski Artura Szpilki z Tomaszem Adamkiem. Niestety niefortunnie Michał został znokautowany w pierwszej rundzie i zaliczył swoją pierwszą porażkę na ringu zawodowym. Jak doczytałem się później na portalu ring polska kropka p l, przebieg tej konfrontacji był jedną z największych niespodzianek trzeciej edycji gali Polsat Boxing Night. Później Michał wyjechał do Stanów i zajmował się tam przygotowaniem Floyda Mayweathera do walki z Mannym Pacquiao. Polski rodak, poznańska krew Michał Chudecki trenował z jednym z najlepszych według mnie z tych trzech bokserów na świecie, Floydem Mayweatherem. I znów pewnie pytanie zachodzi, jak, jak ja? A także Pac jest mańkutem, a Michał jest również leworęczny. Pac jest mańkutem, Michał jest również leworęczny, spodobał się trenerom Mayweathera, więc teraz właśnie sparuje z najlepszym bokserem na świecie. Najlepiej zarabiającym bokserem, sportowcem, tak, to ten nad Cristiano Ronaldo. Drugi powód to taki, że mój kuzyn jest bokserem i odnosi sukcesy, no i może to nie, ale na pewno w jakimś sensie argument, dlaczego zdecydowałem się na obejrzenie tego startu. Pozdrawiam Oskarka. Sama walka była mega promowana na całym świecie, około sto pięćdziesiąt milionów mieli dostać i May, i Pac, nieważne czy przegrają. Całe Stany Zjednoczone drugiego maja dwa tysiące piętnastego roku. Całe Stany Zjednoczone rano o piątej, szóstej polskiego czasu oglądały ten pojedynek. Co do mnie, to już zasnąłem po drugiej walce i następnego dnia o godzinie jedenastej pięćdziesiąt cztery sprawdzałem program T V, jedenasta pięćdziesiąt pięć T V P Sport włączam i oglądam. Kolejne dwanaście rund dzisiaj i co? Mayweather wygrał na punkt. Krąży plotka o rewanżu Pacquiao z Mayweatherem, ale to jeszcze Jak dla mnie obstawienia na Pacquiao były mocno przesadzone. Wszyscy kibice chcieli, żeby w końcu ten Mayweather przegrał, żeby w końcu niepokonany w czterdziestu siedmiu pojedynek został pokonany przez Manny'ego Pacquiao, który żył w biedzie, święty chłopak. Sam doszedł na ten szczyt, żeby to on właśnie pokonał Floyda kontrowersyjnego, tego co się chwali pieniędzmi, że wszystko ma. Ale jak dla mnie to jest tak jak powiedział Chudy, każdy zasłużył na tyle ile ma. Takie jest życie. A wy zasłużyliście na zmianę tematu, czyli temat ogólnoświatowy.
Hands up in the air. I just want the, I just want the baddest bitch in the world right here on my.
W początku ten temat boksu mógł was znudzić, no ale co? Ten temat boksu myślę ładnie rozwinąłem, mówiłem o najlepszym bokserze na świecie, mówiłem o gościu, którym ja miałem styczność, którym nie mam wrażenia, że było naprawdę nieciekawie. Jeśli było nieciekawie, no to czekaj. Było? Czy nie było? Jeśli było i zainteresował Cię ten temat, zapraszam do pisania komentarzy, opinii na ten temat, swoimi słowami. No i tyle, temat ogólnoświatowy. Jak widzicie, przebrałem się teraz, no bo temat był taki biznesowy, no bo mowa tutaj o milionach była. A teraz już koniec takiego storytellingu. Nie wiem, czy lubicie storytelling ode mnie, czy może lubicie takiego crazy motherfucker diwajdek. A jeśli lubicie takiego crazy motherfucker diwajdek, no to teraz on wraca.
I'ma need the baddest bra to twerk off in this mode.
Niedawno w facebookowych powiadomieniach przynajmniej raz wyskoczyło nam takie powiadomienie jak oznaczony jako bezpieczny po trzęsieniu ziemi w Nepalu. Na początku słyszałem coś o tym w szkole, później coś tam mi się obiło w telewizji. Ale czy to był Nepal? Postanowiłem więc się dowiedzieć. Wszedłem w YouTube, wpisałem trzęsienie ziemi w Nepalu, wyskoczył mi pierwszy filmik, tam były jakieś zdjęcia, filmy i tak dalej, czyli mam potwierdzenie, że tak naprawdę stało się to, ludzie pod gruzem zasypani, no naprawdę wielka szkoda. Ja nie oznaczyłem się jako bezpiecznego, ale możecie widzieć, że ja tu jestem, jest też mój dom, ale jeszcze niżej zobaczyłem taki film jak... Może nie, taki kanał jak... Kanał nazywał się Zmiany na Ziemi. I na tym kanale było po prostu wszystko. Zmiany w polityce, wojna, różne kataklizmy, trzęsienia ziemi, tsunami, erupcje wulkanów, tornada, wypadki, po prostu różne katastrofy, ale zatrzymamy się przy czymś takim jak wulkany. Właśnie przy tym się zatrzymałem. Zainteresował mnie temat wulkanów, poglądałem sobie trochę erupcji wulkanów na tym YouTubie. I o tym dzisiaj będzie, chociaż może o tym w takim innym znaczeniu, bo będzie bardziej też o kosmitach, o nawiedzających nas obcych na naszej planecie. Nie, nie nawiedzających, no ale odwiedzających. Zapraszam na kanał Zmiany na Ziemi. Zmiany, wszystko z dużej, na, wszystko z małej, Ziemi, wszystko z dużej. Tak, świetnie wytłumaczone. Do takich erupcji najczęściej dochodzi w Meksyku, I jeszcze gdzieś. Ta, to jest właśnie ta pamięć. Oglądam te erupcje wulkanów z tych kamerek, niby nagrywane. Wulkany są podobno strzeżone, są takie kamerki internetowe, w których możecie na internecie oglądać wszystko, co się dzieje z wulkanem. Jest to również po to, żeby ostrzec ludzi przed tym, co się może stać, ostrzec przed jakąś katastrofą, przed jakąś erupcją. Oglądam dalej te wulkany, Meksyk, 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 coś jeszcze, jakiś inny kraj, Meksyk, Meksyk. I co? U F O. Spotted in erupcja. Tak, U F O. U F O w pobliżu wulkanów. Wiele, wiele osób uważa, że U F O, czyli obcy, no bo wiadomo, nie jesteśmy sami na tej planecie, są setki miliardów innych planet wokół Ziemi. I oni po prostu odwiedzają na tą planetę. To jest normalne, prawda? Że są dowody na to, to też jest normalne. Podobno dziennie można przynajmniej sześć razy zauważyć niezidentyfikowany pojazd w pobliżu wulkanu. To nie jest dron. To nie jest też samolot, bo taki samolot by się spalił w takiej temperaturze po prostu. Są też takie opinie, że może być jakaś tajna baza naukowców. Wszystko jest tajne. Ale w prawie każdym. Ja osobiście w to wierzę. Nie wiem, czy wy to wierzycie. Jeśli wy to... Yy, jeśli wy w to nie wierzycie, to może zróbmy tak, że po prostu nie dawajcie swojej opinii, jeśli nie zobaczyliście czegoś. Jeśli zobaczyliście filmu, jeśli nie zobaczyliście dokumentu, czy jakiegoś reportażu. Obejrzyjcie sobie, dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o temat tygodnia. Ogólnoświatowy był temat sportowy. Przenosimy się teraz do Q i A. Q i A, zadawane pytania! Także dzięki, do zobaczenia, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pytanie jeszcze z pierwszego filmiku od Denisą. Pytanie brzmi, masz jakąś konsolę? Mam dwie konsole, jest to konsola PlayStation trzy i konsola PlayStation cztery. Miałem kiedyś też konsolę PlayStation jeden, ale nie wiem, gdzie ona jest. Miałem także też konsolę PlayStation dwa, ale zapodział mi ją kolega. To ja w ogóle nie miałem tego za złe, no bo jestem przecież kolegą. Zadał też pytanie Denisą, twój ulubiony film i gra. Film. Gdy byłem mały, był to film mały. Jeśli dzisiaj miałbym powiedzieć, jaki jest mój ulubiony film, to powiedziałbym, że moim filmem ulubionym jest... Myślę, że Ósma Mila, oglądałem go parę tysięcy razy, ale nie dlatego, że jest to film z Marshallem Mathersem, Eminem, Marshall Bruce Mathers the third. Marshall Bruce Mathers trzeci. Przy okazji zapraszam na mój fanpage Marshall Mathers Polska. Bo gdy byłem mały, była to gra Crazy Taxi i Grand Theft Auto Vice City Stories na P S P. Ja obecna ulubiona gra, no to może nie wiem, ja gram w sumie teraz tylko na konsoli i podejrzewam, że gram w tą grę od dwa tysiące trzynastego roku, od premiery. Będzie to gra Grand Theft Auto pięć, z której wkrótce, wkrótce gameplay. Z powrotem lampką, ona będzie mnie razić, ale damy radę. Przemyślenia, prze, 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 przemyślenia. Przemyślenia dzisiaj poruszymy sobie temat przeze mnie zaczerpnięty od youtubera z taką wielką ilością subskrypcji. Zimny Matrix, jego film nazywał się pięćdziesiąt twarzy Greya, rodzaje osobowości. My to jednak nazwiemy po prostu rodzaje osobowości. Ja mam w sobie kilka rodzajów osobowości. Polega to na tym, że jesteśmy po prostu inni w niektórych miejscach, przy niektórych ludziach.
Co jest tego powodem? Najczęściej zżyłość z ludźmi wokół, kontakt, przeżycia. Może być to również postawa lub też próba podpasowania się innym. Miejsca, w których zauważyłem jestem inny, to szkoła. Jak to wygląda? Idę do szkoły z zajebistym humorem, czuję się, jakbym miał za chwilę podbić świat. Wchodzę, czuję, że coś się zmienia, to zmienia się we mnie. Mija już ta pierwsza lekcja, jest już spoko, no ale czuję, jakby coś ubywa z mojego charakteru. Nie jestem po prostu przez resztę dnia całkiem sobą. Ale to mija, wychodzę i znowu jestem sobą. Dziwne, ale to jest i to się dzieje. Nie zmienią tego żadni czarodzieje. Tyle. Chwilę temu wpadłem na nowy pomysł. Jest to plan na użycie nowego punktu w show. Miałby on związek z rymami, jednak jak to będzie wyglądać, to wy już zdecydujecie. Wyzwań nie było, więc nie ma co oglądać prześmiesznych filmików. G T A pięć, pamiętajcie, piszcie wyzwania, możecie w tym momencie je napisać. Jeszcze niespełna czterysta widzów i zaczynamy normalne wyzwania. Byłoby to już na tyle, mam nadzieję, że ten filmik nie wyjdzie zbytnio długi. Na kanale możecie wkrótce znaleźć być może Whisper Challenge, ale mówię być może, nie jestem pewien, czy tak naprawdę takie coś się wydarzy. Także dzięki, do zobaczenia, lajkujcie,subskrybujcie, komentujcie, dzięki.
That's that don't play. Whew, that's that new yay. People saying I'm the closest thing to my.